Witam Państwa. Mamy zimną wiosnę tego roku, ale robi się cieplej, przynajmniej na sercu, gdy powspominamy ciepłe lato. Nie wiem jak Państwu, ale mi koniec lata kojarzy się ze smakiem kukurydzy. Takiej świeżej, zerwanej z ogrodu i ugotowanej, posypanej solą, obtoczonej w masełku, no pychotka. Ale aby cieszyć się tym smakiem, no trzeba wysiać nasionka. Kiedy najlepiej to zrobić? Temperatura gleby w okresie siewu kukurydzy nie powinna być niższa niż 8 stopni Celsjusza, co zapewnia szybkie i równomierne wschody. Dla niektórych ogrodników takim wyznacznikiem jest pojawienie się kwiatów mniszka lekarskiego. No, większość pospolicie mówi o tej roślinie, że to mlecz. Właśnie gdy pojawią się kwiatuszki, to jest znak, że trzeba zacząć wysiewać kukurydzę. I można to robić przez cały maj. Ja wysiewam akurat kukurydzę cukrową. Robię to ze względu na delikatny i słodki smak. Odmian jest bardzo, bardzo dużo. Ja akurat mam odmianę Gucio i to jest odmiana bardzo słodka. Niektórzy wysiewają też kukurydzę pękającą. To jest ta kukurydza, z której robi się popcorn. Zbiera się ją, gdy jest w pełni dojrzała, zwykle we wrześniu. Jednak tą kukurydzę trzeba wysiać w pierwszej połowie maja, żeby ona zdążyła dojrzeć. Ja tej kukurydzy nigdy nie siałam. Jeśli macie Państwo doświadczenie z kukurydzą pękającą, to proszę o opis w komentarzach. Dla wielu z nas na pewno będzie to cenna wiedza. Szukając miejsca na kukurydzę, pamiętajmy o tym, że w zależności od odmiany może osiągnąć wysokość 2 metrów. Nie sadźmy więc jej w miejscu, w którym może przysłonić sąsiednie grządki. Najlepiej wybrać wschodnią część ogrodu, wtedy nie będzie nikomu przeszkadzać. Możemy ją wykorzystać na przykład jako roślinę osłaniającą. Ma małe wymagania, szybko rośnie, więc możemy nią zasłonić mało estetyczne miejsca w ogrodzie, jak kompostownik, ściany czy kosze. My już sami dobrze wiemy, co chcielibyśmy ukryć. I właśnie kukurydzę możemy do tego wykorzystać.
Jak ją siać? Głębokość siewu około 4 cm. Rozstaw między roślinkami powinien wynosić 30 cm. Pamiętajmy, że kukurydza jest wiatropylna, więc rośliny powinny być w miarę blisko siebie posiane. Pomysłów na wysiew kukurydzy jest sporo. Możemy ją siać osobno, ale też możemy skorzystać z pomysłów innych. Czytałam ostatnio, że pewna firma wprowadziła na rynek niemiecki mieszankę kukurydzy i fasoli tycznej. Obie rośliny wysiewa się w tym samym czasie, a podczas wzrostu fasola wykorzystuje kukurydzę jako podporę. Taki sposób wysiewu zapewnia lepsze zacienienie gleby i przyczynia się do ograniczenia ilości chwastów. Fasola dostarcza kukurydzy azot i zasada jest taka, że musi być 1/3 fasoli, nasion fasoli i 2/3 nasion kukurydzy. Na metr kwadratowy wychodzi to 8 roślin kukurydzy i 4 rośliny fasoli. Taki mają sposób na wysiewanie tych warzyw. Ja osobiście skorzystam z amerykańskiej metody. Według amerykańskich Indian kukurydza, fasola i dynia to trzy siostry. Dobrze łączą się na polu, no i na talerzu. Choć różnią się, lubią być blisko siebie i się wspierają. Fasola wspina się po prostej i sztywnej, wysokiej kukurydzy. Poza tym dostarcza ziemi azotu i stabilizuje kukurydzę przed wyłamaniem przez wiatr. A dynia z kolei płoży się nisko i swoimi wielkimi liśćmi chroni ziemię przed utratą wilgoci i przed chwastami. Korzenie z kolei ma płytkie dynia, więc nie przeszkadza ani fasoli, ani kukurydzy. Trzeba jednak wiedzieć o tym, że do tego towarzystwa nie nadaje się dynia olbrzymia, ale najlepiej, gdyby to była dynia makaronowa, dlatego że ona nie rozrasta się tak mocno jak ta dynia olbrzymia. Może to być dynia bezłupinowa, ale też mogą być takie rośliny jak patison, cukinie, kabaczki, bo to też jest dynia. Więc wybieramy roślinę według uznania. A jeśli chodzi o fasolę, może być to fasola tyczna, klasyczna, piękny jaś, lub tyczna fasola szparagowa o czerwonych lub fioletowych kwiatostanach. Trzeba też pamiętać o kolejności wysiewów. Otóż kukurydza musi być wcześniej wysiana.
Żeby troszeczkę podrosła, że jeśli fasola będzie kiełkować, żeby mogła wspinać się po niej. Fasolę wysiewamy dopiero po 15 maja. Jak fasola wzejdzie, kukurydza będzie już nieco podrośnięta i będzie miała się po czym piąć. Dynię też wysiewamy albo wysadzamy, jeśli mamy rozsadę zrobioną, też dopiero po 15 maja. Też jeśli chodzi o dynię, to pamiętajmy o tym, że jak zauważymy, że ona zaczyna się wspinać po kukurydzy, to pokierujmy ją po prostu w inną stronę. Musimy mieć to cały czas pod kontrolą, żeby kukurydza czasami nie obaliła, nie kukurydza, żeby dynia nie obaliła kukurydzy. <laughs> Tak wygląda schemat mojej amerykańskiej grządki. Kukurydzę będę wysiewała w formie trójkątów, po 3 ziarenka do gniazda. W środku fasolka, 3 sztuki. Następnie zachowam odległość 50 cm i znowu trójkącik, kukurydza, kukurydza, fasola. Znowu 50 cm, kukurydza, kukurydza, fasola. I tak 3 razy w dół, w środku będzie dynia i tutaj 3 sztuki trójkątów. Taki mam plan. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Po czasie powiem, czy ta uprawa w ten sposób się udał. <laughs> Kukurydza nie jest wymagającą rośliną. Podstawowymi zabiegami pielęgnacyjnymi jest odchwaszczanie i podlewanie. Kukurydza potrzebuje wody zwłaszcza w czasie kwitnienia i dojrzewania kolb. Z kolei gdy odchwaszczamy, pamiętajmy, że kukurydza ma bardzo płytko położone korzenie. Uważajmy więc, by ich nie uszkodzić. Musimy też wiedzieć o tym, że kukurydza nie toleruje przymrozków. Gdyby wzeszła i zapowiadaliby przymrozki, przykryjmy ją czy słoikiem, czy wiaderkiem, czymkolwiek, żeby nam nie przymarzła. Jeśli mieszkamy w rejonach, gdzie wiosna przychodzi późno, kukurydzę możemy przygotować z rozsady. Ja dzisiaj dziękuję Państwu za uwagę, zachęcam do uprawy kukurydzy i życzę smacznych kolb.